Alama Presla z makiem. Siema Maniek, hejka, czołem. Eee, Siemanko, siemanko. Niezłe kurde wdzianko, dobra. Przede wszystkim sobie muszę ogarnąć moje siedzisko nad siedziskami. A powiem ci, że tak. Wyspany, niewyspany. Może być ciężko. Jadę, jadę. Jadę, jadę, no. Nie wiem, czy T M P odpalać.
Cześć Krzychu, siemanko. W ogóle... W ogóle nie wiem, czy będę grał w, Euro, w Eurotrucka, słuchajcie. Wiesz to nie wiem dzisiaj, ale nie wiem dokładnie o której, wiesz? Jakoś pod wieczór pewnie. Kurde, nie no, musimy to zmienić ten tytuł. Dobra, zostawimy go zresztą, niech będzie, tylko damy ten. To G T A pięć. Dobra, zmienione. Zmienione. Nie, zasnę, zasnę na nim, wiesz? Na bank, stary, na bank. Na Eurotrucku. Hm. Czekajcie, bo muszę tu pomyśleć, co ja tu chciałem zrobić jeszcze. Aha, tu żem sobie wyłączył. Power nap. <laughs> Power napa zrobiłeś? Kurde, stary, zazdro, nie? Czekajcie, patrzę, czy mam wszystko, czy to jeszcze coś muszę odpalić. Kurde, z tym odpalaniem tego wszystkiego to jest po prostu czarowanie. Jakoś spać nie mogę dzisiaj w ogóle. Ale power napek zrobiony to zawsze coś, nie? Co ty gadasz, tak? No to spoko chyba, nie? A że tam się coś trafiło. Dobra, w G T A na chwilę pociśniemy. Z półtora godzinki niestety ja... No, z pół, ma, powiem ci, Maniek, że tak po szesnastej, siedemnastej wyjazd będę miał, wiesz?
Pobudka.
Grand Theft Auto. Pobudka, rybcia. Poszedłem o dwudziestej trzeciej, leżałem do drugiej. Kurde, ja bym tak nie mógł leżeć, jakby mi się nie chciało spać, nie? No ja się tak przedrzemałem, no ja tak, wiesz, no ja tak po pracy wróciłem, pograłem dwie godziny, no i poszedłem w kimę, nie?
To coś to miał za rozmowę, opowiadaj. A, dzień próbny. I co tam na tym dniu, dniu próbnym robiłeś? W firmach, u siebie. E, a to w Krakowie? Czy tam u siebie, u siebie? Aha, dobra, okej, okej. O. Ludzie zamawiają przez apkę i na przykład stoją piętnaście minut, ludzie sobie wybierają co chcą. I na-, i naliczam ich. Aha, okej. No. Aha, no dobra, no to też, też opcja dobra. To też dobra option. W miarę okej. A spoko, bo tam ludzie co pracują to po dwadzieścia pięć lat mają max. Mogę żarcie brać sobie. O! O! Bo się marnuje też sporo jedzenia w ogóle, nie? Cześć Roberto, siemano, co tam? No czekaj, czemu Roberto miałbym się na ciebie obrazić? Czy coś pisałeś do mnie i nie odpisałem pewnie, albo na Discordzie, nie? Uch. Nie scenę, tylko kurde. Muszę... Nie wiem, czemu to przechwytywanie mi nie działa, kurde. A nie, to daj spokój, w sensie daj spokój, nie? <laughs> Tak. Czekaj, gdzieś, gdzie to, gdzie to było, kurde? Czekaj, gdzie to było? Ja nie wiem, gdzie to było. Czy na petrolowym?
Uff, ja nie wiem, kto, kto ci shorty komentuje na YouTubie. Co ty gadasz? Wyślij linka, stary, wyślij linka. Ja to muszę sprawdzić. To nawet nie widziałem, stary. Ale z czego? Jezu, czterdzieści, to mi leci już czterdziesty drugi? Ja pierdzielę. Drugi? Ja pierdzielę. Zatrzymaj. Ha. Dobra, widzę, widzę. Już widzę. <laughs> Nasz stary, dobry Funfello. Nie? Cześć Bobek, siemanko. No dzięki wielkie Bobcio, dziękóweczka. Nie no, wy mnie dzisiaj zabijecie po prostu za zmianę tych gier, ale w G T A też nie dam rady. Wyjdziemy na razie z G T A. Muszę, muszę przemyśleć sprawurkę dokładnie, wiecie. Nie wiem, może tego Grayzona, bo on mnie tak nie usypia, nie? Grayzon mnie tak nie usypia, jak wiesz. Grayzon jeszcze mnie tak trochę, wiesz. Może się, może... Pro player z Biedronki, kurde. Cześć Neko, mi siemanko, kurde, tylko żebyście są jasne, taki trochę miszmaszowaty.
A masz osobne konto do areny? Cześć na komisję, byczku. To ci powiem nicely. Wiecie co? Powiem wam, że chyba, chyba nic z tego grania teraz nie będzie. Po prostu za bardzo jestem przydżumiony, cholera. I nie wiem, czy to jest, będzie, no, będzie na takiej fajnej jakości. No jest trzynasta czterdzieści dwa, czternasta, piętnasta. Właśnie myślę, czy by nie zrobić power napa, wiesz? Tak kurde. No dzisiaj, rano dzisiaj, wiesz, o, o ósmej byłem. Przed ósmą byłem, o siódma trzydzieści byłem w domu. Nie, także. No kimałem niby, ale to tak, wiesz, półtora godzinki kimnąłem. No wiem. <laughs> To by było coś. Dzik albo dzikus albo przedzikus.
No właśnie, kurde, tylko mi ciężko powiedzieć, wiesz, bo ogólnie, ogólnie, ogólnie bardzo ciężko powiedzieć i prawdopodobnie może bym przyleciał też, to w sumie kluczyki mam. No spoko, tylko wiesz co, nie wiem, czy ja nie będę kończył za chwilę, wiesz, Nekomi. Kawa zrobiona, ale nie mam weny, wiesz. Zrobiłem sobie kawkę, wiesz, no ale... Dobra, miśki, słuchajcie, robię pauzę, robię pauzę. Trzymajcie kciuki, słuchajcie. E, zrobimy sobie tutaj szybciutko rajdzika i... I jak coś, to do, do poniedziałku dopiero, wiecie, bo ja mam targi teraz, to, to ten. Ale przepraszam was, ale po prostu nie ogarnę tego teraz w tym momencie.
I'm bored out of my mind.
Lecimy do pana Guzikusa.
Is there anything I can knock over?
Trzymajcie się, morduszki. Do poniedziałku, hejka.